Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja, a dzisiaj przechodzimy nowiutkiego Red Zone'a, tylko że nie wiedziałem, za którym podejściem mi to wyjdzie, więc y, nagrywałem bez komentarza. A i tutaj jest sporo ciekawych mechanik, bo na start nasi przeciwnicy pozbywają się naszego H P, ale na szczęście y, tutaj robię też misję na Majin Power, więc y, team cały czas się leczy z linków, z pasywek i tak dalej. Więc powinno być tutaj całkiem spoko. Androida dwadzieścia jeden nie miałem, zrobiłem jakieś tam samony, mm, ale jeszcze nie dokończyłem rotacji. No i oprócz Androida dwadzieścia jeden to jakoś mi nic nie dropnęło ciekawego, ale no dobra, jeszcze Int Tora z takich kart, yy, bo ten, nie miałem go wcześniej. Mm. Konstruowanie tego teamu było dość ciekawe. Zaryzykowałem, wziąłem tego supporta, który się później okaże naprawdę spoko, e, który chyba nawet nie ma nic w hidden potencjalu, nie ma żadnego S A wbitego. Wiecie co, ja sobie odpalę na szybko Dokkana. E, w sumie nie odpalę, bo już mam włączonego. Mm, tylko zerknę sobie na tą kartę. Tak. Żadnego S A, nic w hidden potencjalu. Więc, y, no miałem farta. W tej fazie akurat, y, było o tyle dobrze, że można było stunować przeciwników i ten, w sumie byłem zaskoczony, jak Super Buu L R K G L sobie radzi. Naprawdę pozytywnie. Ale dobra, myślę, że tutaj jeszcze to poleci, a jak będzie się działo coś ciekawego, to ja coś dopowiem. Okej, w tym miejscu już postanowiłem przetransformować, no, w, a, przetransformować Butenksa.
W Buchana? O, dobra. Nie wiem, czemu jakoś wyleciała mi nazwa. Jakoś kombinowałem dziwacznie. I to E Z A jest naprawdę potężne. Bez tej karty myślę, że zrobienie tego challenge'u, tego wyzwania byłoby praktycznie niemożliwe. No ta karta potrafi świetnie tankować, robi masakryczny damage i nawet później, yy, no nie wiem, no tutaj to jest w przyspieszonym tempie, więc na pewno widzicie, ile uników robi, ale jaką miał defensywę? W niektórych momentach milion, milion trzysta widziałem na start. A chyba on nawet sobie zwiększał z super atak efektu. Yy, atak def. Tak? Czy się mylę? Yy, tutaj przetransformowałem Androida dwadzieścia jeden, więc yy, całkiem nieźle. O Boże, on zwiększa sobie na cztery tury to. Oh shit. Yy, no i tutaj postanowiłem dalej zostawić rotację Buchana z Super Buu. Androida dwadzieścia jeden wywalałem z rotacji, bo wydawało mi się to najrozsądniejszą opcją. No i widzicie, additional za additionalem. Więc ta defensywa naprawdę jest masakryczna, a Super Buu tutaj mimo upływu kilku tur, yy, tur dalej wali po jedenaście milionów. Yy, I tutaj na początku byłem zachwycony, że ostatnia faza, ale zapomniałem, że jest jeszcze jedna. Yy, na szczęście gra mi pozwoliła ułożyć tak rotację, że fizyczny Buu nie miał żadnego super ataku na sobie. Był po prostu bezpieczny. Jeszcze tutaj ten Buchan usuwa akcję przeciwnika, więc w niektórych sytuacjach może to uratować naprawdę tyłek. Usuwając na przykład leczenie przeciwnika, czy tam właśnie superkę. A i tutaj widać, że ten Buchan, co dostał E Z A już prawie rok temu, robi ładnie damage. No i też całkiem ładnie przytankował. No i tutaj nie ma co się dziwić, że on <laughs> nic nie zrobił. Mm. Tak jak mówiłem wcześniej, ani hidden potential, ani super atak wbity, nic a nic. No i tutaj znowu szaleją. Janemba wydaje mi się, że u mnie nie miał gardy, co w sumie jest dość dziwne, pechowe bym powiedział. No a tutaj już ten damage nieźle skoczył i tutaj byłem zdziwiony w sumie, bo przytankował to lepiej niż myślałem. Myślałem, że oberwę zdecydowanie więcej, ale Janemba mnie tutaj zawiódł. E, tutaj miał polecieć jeszcze Active Skill Androida dwadzieścia jeden, aczkolwiek zapomniałem e, włączyć animację ponownie. No i tutaj już na luzie, bez jakichś większych problemów do końca walki się udało. Akcja usunięta w pierwszym slocie, więc mógłbym tam wstawić jakąkolwiek kartę z tej rotacji. No i tyle.
Możecie napisać, co sądzicie o nowych Red Zone'ach. Moim zdaniem dość ciekawy design. I myślę, że to by było na tyle. Zapraszam na jamczowniki i w ogóle.